Cześć siemanko, witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie, vlog z uprawy. Uprawiamy forcę pod kukurydzę. Jak co roku. Zestawem standardowym Pronar dziesięć dwadzieścia pięć A, agregat uprawowo-siewny, od siewnika co mamy szerokość dwa przecinek siedemdziesiąt metra. Tak jak siewnik, który mamy, który mogliście widzieć już też na filmach. Pod muzykę na przykład y, uprawa i siew owsa w zeszłym roku, bo w tym roku owsa nie sialiśmy wcale, nic. I no z upraw, co teraz wiosną sialiśmy, to było łubin. Sialiśmy półtora hektara łubinu, a tak to pozostały areał to jest yy, ziemniaki, to wczoraj sadziliśmy. Niestety nie udało mi się nic nagrać, ale to ich sadziliśmy dwadzieścia arów gdzieś, niecałe chyba, piętnaście dwadzieścia arów. Tutaj tak e, niedużo, tak wystarczająco wam powiem, bo tutaj na nasze to jest tak dużo dosyć. I teraz kukurydzę. Dzisiaj mamy, żeby was nie skłamać, yy, dwudziestego pierwszego kwietnia, środę, godzinę siedemnastą. Tak to teraz zaczęliśmy jeździć i uprawiamy pod kukurydzę. Ile siejemy kukurydzy? Tak, kukurydzy siejemy w tym roku w pierwszym siewie niecałe dziesięć hektarów będzie, wyjdzie. To siejemy w jednym kawałku, są trzy dobre, dobre trzy hektary, w drugim są dwa, to jest pięć, tam jest hektar, który uprawiłem, to jest sześć, tu jest też hektar, to jest siedem. I zaś zostaje dobre dwa hektary, dwa i pół, tam takich yy, trzech kawałeczka, ale to są kawałek obok kawałka, nie? Tylko że dzieli rów, jeden dzieli łąka i takie wiecie. Niecałe dziesięć hektarów będziemy mieli. Kukurydzę mamy kupioną już, już jest w domu. Już przyszła, łoho, trochę czasu temu przyszła, przyjechała kurierem w kartonikach. Trzy odmiany siejemy w tym roku. Te same jak w zeszłym roku. W zeszłym roku źle nie plonowały. Masy było. Wszystko pójdzie tak yy, kiszonkę, pryzmę zasiejemy.
I mamy odmiany takie jak na pewno jest Rosomak. Rosomaku mamy na trzy hektary. Czy na trzy i pół. Później mamy Glade. Glade. Najprawdopodobniej. Nie chcę was skłamać, ale też nie jestem w stu procentach pewien. Nie Glade, przepraszam. Ułan. Ułana mamy. Glade'a nie mamy, Ułana mamy. Też mamy na tam pozostałe i Ułana i tego też na Ułana mamy na trzy hektary. I roz, później mamy jeszcze odmianę Cosmo najprawdopodobniej. Też na pozostałe areały. Czyli mamy Rosomaka, Ułana i Cosmo. Mniej więcej te V mają bardzo podobne, ale no będziemy siać te odmiany trzy. Tak jak w zeszłym roku, bo na te, w zeszłym roku mieliśmy te trzy, trzy te same odmiany chyba. Siać najprawdopodobniej będziemy jutro w czwartek albo w piątek, jak jutro się nie uda. Przyjedzie nam yy, zasiać, zasieje i będzie ładnie. Jak widzicie, tata tutaj nawozy już powysiewał sześćdziesiątką z rozsiewaczem, jaki mamy nowy zakupiony. Nowy używany nabytek. Jest to Amazone Zau, nie, Amazone, nie powiem wam jak, sześćset cztery R. Czy Zaf, czy Zau, nie wiem do końca. Chyba Za, Z A F chyba, Zaf. Chociaż nie wiem, nie jestem pewien stu procent. Ale mieli sześćset cztery R. Jest rozsiewacz. Teraz go w tym roku kupiliśmy. Więc pierwszy sezon go użytkujemy, ale mogę wam powiedzieć, że bardzo fajnie się nim sieje. Z tego co tata mówi, bo ja nim nie sieję, tylko tata to wysiewa równo, równomiernie wszędzie. I co jeszcze mogę o nim powiedzieć? I dawkę trzyma, nie zaniża, nie zawyża, bo mówi, że jak zrobi gdzieś nakładkę większą, to zaś mu może zabraknąć, a więc jest dobrze. Otwierany hydraulicznie już jest. Zrobię wam krótką prezentację, może kiedy indziej, raz na filmie jego, jaki to jest rozsiewacz i jak się prezentuje. Jest na, naprawdę mogę wam powiedzieć, że Jest zadbany, ładny, kupiony, nie zardzewiały mocno, tam miejscami jest, bo wiecie jak to jest tam, nie? Rozsiewaczami ktoś nie, nie zakonserwował raz i zaś rdza wchodzi i wszystko. Jeżdżę sobie na tym polu tutaj dwójką akurat. Na zwykłą dwójką, nie szesową, szybką, tylko normalną dwójką. No tu jak widzicie są tam, yy, tam z gliną na środku, górka z jednej, z drugiej, a co chwilę mam zredukować dwójka, trójka, to no tam gdzie ten hektar już pojeździłem, to jeździłem na trójce cały czas. Trójka, nad miejscami czwórka, no tam ładnie, że tam jeszcze też hektar był, ale tam był ładny, prostokąt długi, nie za szeroki, nie, to tam się ubywało. Wam powiem, a no planujemy dzisiaj wszystko uprawić. Tutaj to i później mamy resztę mamy tak w jednym miejscu jakby. Tam nie ma dużo dalekich przejazdów. Kawałek drogą i zaś polną, kawałek z pola na pole. Nieraz y, y, tylko jeden kawałek graniczy, żeby przejechać. Tam to, tam będzie ubywać później. Wam powiem, no. No mówię, nagram wam tutaj, bo później tam brat z bratem się mam zmienić, bo przyjedzie, ja pojadę do domu porobić, on uprawi tam ze strony. Tutaj była orka na wiosnę wykonywana. Na koniec, yy, początek marca. Był zaraz obornik rozrzucony i zaorany. No i trochę tego obornika było nawiezione i rozrzucone. Praktycznie wam mogę powiedzieć, że mamy na każdym kawałku prawie mamy, mieliśmy rozrzucony obornik pod kukurydzę. Bo tu był, tam na tym hektarze też był, jedynie nie mieliśmy nawiezione yy, z dwa hektary nie są nawiezione. A tak było wszędzie obornik dawany albo te pozorze pieczarkowe. To wodziliśmy zimą i mogę wam powiedzieć, że jest wszędzie dane. Jaki nawóz tutaj tata siał, to wam nie powiem, bo ja akurat tylko z nim sypałem worek jeden, ten Baxa pięćset kilowy i jechałem dalej, on miał też siać i nie zwracałem uwagi, ale jakiej dawce, bo się go nawet nie pytałem, ile daje teraz.
I później będziemy siać po życie. Ale to chyba kukurydzy już nie będziemy siać po życie. Będziemy siać co innego, całkiem inną uprawę. Pierwszy raz będziemy próbować tą uprawę zasiać. Będziemy widzieć, co z tego będzie, czy dobrze wyjdziemy na tym, czy jakoś gorzej. A co wam to na razie nie będę mówił. Wam powiem na wyżej z vloga, vlogu z żyta. Jak będziemy kosić albo orać będziemy, będziemy, będziecie widzieć. Najmniej żyta mamy zostawione na kiszonkę gdzieś yy, dwa hektary. Jeden kawałku jest taki półtora hektara niecałe, a zaś takie, yy, takie mniejsze kawałeczki tam. Będziemy kosić chyba kosiarkę rotacyjną i ususzyć i balota. Najmniej kukurydzy ani słonecznika nie będziemy siać. Bożycie, jeszcze co innego będziemy siać, więc będziecie widzieć. Jest to tak jak widzicie, bo te pole jest naprawdę kształtne, z wielokątnym yy, wszędzie. Tam idzie z półkola, tu idzie też z półkola. Środkiem jest wąsko. Zaś brzegami się rozchodzi. Tam jest, jak widzicie, trzy, trzy przesza jakby dwa. Tutaj jest tak półkole idzie takie, te pole ma taki kształt. I tak oto tym akcentem kończymy dzisiejszego vloga. Brat tu uprawia dalej, ja wracam z rozsiewaczem do domu teraz. No. I co? Do następnego. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.